Oto wielka tajemnica wiary.
Siostry i bracia, zasłużyliśmy na naganę, albo co najmniej na upomnienie. Tak mówi dzisiaj do nas święty Paweł. Upominam was, bracia, w imię naszego Pana Jezusa Chrystusa, abyście byli zgodni i nie było wśród was rozłamów, byście byli jednego ducha i jednej myśli. A ile jest wśród nas sporów i waśni, czasem bezsensownych, czasem o błahostki. Jak mamy modlić się o jedność chrześcijan, kiedy wśród nas, samych katolików, tyle waśni i rozłamów, ile wśród nas takich osób, które zamiast łagodzić sytuację, zaogniają ją i mówiąc przysłowiowo, robią z igły widły. Jeżeli ktoś robi coś źle, trzeba mu powiedzieć, że robi źle. Na zło się nie można nigdy zgadzać, ale zawsze z miłością. Myślę, że potrzeba nam mniej patrzenia na innych, oceniania ich postępowania i analizowania, a bardziej spojrzenia na siebie, żeby ja dążył do takiej postawy, abym to ja był wzorem chrześcijańskiej postawy i chrześcijańskiego postępowania dla innych, dla tych, którzy się gdzieś pogubili. To jest powołanie każdego z nas. Każdego z nas Pan Jezus powołuje na apostoła i każdego z nas chce uczynić rybakiem ludzi. A niektórzy mówią, ale co to da? Co to zmieni? Świata nie zbawię.
Nie musisz zbawiać świata. Jedynym Zbawicielem świata jest Jezus Chrystus, Syn Boży. I ty możesz Mu w tym pomóc swoim postępowaniem, swoją dobrą postawą w życiu, swoim przykładem życia, swoim dobrym czynem, zaangażowaniem, swoją ofiarą, czyli pokutą. Jezus mówi jasno do apostołów: pójdźcie za mną, a uczynię was rybakami ludzi. A oni natychmiast zostawili sieci i poszli za nim. Nie analizowali. Co by było, gdyby zaczęli się zastanawiać? A Panie Jezu, a co to da? A na jak długo? A co my będziemy w zamian mieli? Jakie będą tego wszystkiego efekty? Uczniowie nie analizowali. Zostawili sieci, zostawili łodzi i natychmiast poszli za nim.